Siemaneczko, witam Was dzisiaj w krótkim, e, w krótkim materiale, na którym zrobimy sobie test. E, Test nowych neoprenów od Monster Power e, R A W Pro, czyli ulepszonej wersji tych oto neoprenków. I na czym polega test, moi drodzy? Polega na tym, że będziemy zginać neopren, hop, i będziemy na niego kładli ciężar, no nie? Mam tutaj przygotowane od Granda pół kilograma, jeden dwadzieścia pięć i dwa i pół kilograma. No i będziemy starali się po prostu dojść do jak największego ciężaru, żeby docisnąć i jeśli neopren odda, czyli powiedzmy da, damy pół kilograma i neopren się wyprostuje, no to lecimy wyżej na kolejny level, tak? I tym samym chcę Wam pokazać, jak mocne są neopreny R A W Pro. No nie? Od razu zaznaczę na wstępie, moi drodzy, że to nie są neopreny do trenowania takiego na co dzień. Są to neopreny bardziej, jak jesteśmy już w prepie, w przygotowaniach, mamy do wykonania, nie wiem, dwa ostatnie treningi przysiadów, dodatkowo jedziemy na zawody lub nie jedziecie na zawody, ale sobie robicie takiego prepa treningowego i chcecie sobie maksymalizować wyniki, to te neopreny właśnie są do tego. Służą do tego, żebyście mogli wymaksymalizować ten wynik, żeby ten neopren troszeczkę Wam oddał, tak? Jeśli nie lubicie, nie lubicie siadać sobie w taśmach, bo on jest naprawdę sztywny. <laughs> Zresztą zaraz się sami przekonacie, jak zobaczycie ten test. Test generalnie jest gdzieś tam podpatrzony od jednego z youtuberów, nie u nas w kraju. I myślę, że on będzie fajnie obrazował to, jak mocne są to neopreny, nie? Bo myślę, że sporo ludzi o tym nie wie. Bo myślą, że to a, kolejny jakiś produkt, trochę droższy, zrobili serię Pro, bo, bo tak jest. Ale nie, generalnie uwierzcie mi, że to jest zupełnie inny materiał. I zaznaczę też, że jeśli będziecie wybierać te neopreny i będziecie chcieli sobie je wytestować na sobie, nie bierzcie rozmiarów mniejszych, tak jak to jest z neoprenami właśnie, czy S B D, czy klasycznymi neoprenami z Monster Power. Z takiego tytułu, że to są neopreny takie, e, no treningowe, to są materiały, to są akurat materiały zbliżone do siebie. Tu jest materiał zupełnie inny, on nie pracuje i no nie wciśniecie rozmiaru mniejszego, nie? <laughs> A jak wciśniecie, no to później będziecie musieli rozcinać te neopreny, bo nie ma szans, że Wam zejdą z nogi. One są naprawdę pro, nie? Także zaczniemy sobie od testu e, neoprenów, oczywiście z S B D takich klasycznych. E, I tutaj Wam też wszędzie na dole napiszę cenę po prostu za dany neopren. Tutaj mamy hop, neopren S B D, kładziemy sobie pół kilograma, hop.
I jak widzimy, pół kilograma już e, <laughs> potrafi pokonać e, te neopreny, co nie jest dziwne, bo to są neopreny, generalnie wiecie, nie, nie powiem, że to są neopreny, które są złe i tak dalej, ale moim zdaniem są po prostu wyhypowane, jeśli chodzi o cenę. To jest to, tutaj mamy neopreny RAW Pro, bam, cena i tak, żebyście mieli dla swojego testu. No i tu będzie to samo, nie? Pół kilograma e, i one nie oddadzą. Jeszcze raz, hop, pół kilograma, nie ma szans. Tak? To są neopreny klasyczne, tak jak u większości producentów po prostu, e, tylko tutaj jakbym sugerował się ceną szczególnie. E, a tutaj mamy RAW Pro i moi drodzy, zginamy sobie, raczej to nie będzie miało znaczenia, w którą stronę zgniemy. Pół kilograma i uważajcie, kurwa, jesteśmy w domu, żeby tutaj nam nigdzie nie pofrunęło. No właśnie, pół kilograma lata. E, kilo dwadzieścia pięć. Hop. Ok. <laughs> Również nic. Kilo dwadzieścia pięć, moi drodzy, i połóweczka. Hop. Również to by nic nie dało. E, jak to mówi klasyk. dwa i pół kilograma, moi drodzy. Ajajaj. Również nie. <laughs> dwa i pół kilograma. I co? Połóweczkę damy, czyli mamy trzy kilogramy. No również neopren się prostuje. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest mocny neopren. dwa i pół i jeden dwadzieścia pięć. No i chyba już będziemy mieli, nie? No. Już ten neopren nie odda. E, Ale zobaczcie tą przepaść między neoprenami RAW Pro a neoprenami na przykład właśnie S B D. Nie mam, sorry, inzerów, także też byśmy sprawdzili inzery. Wiem, że wypuścili też takie mocniejsze. I sam jestem ciekaw, jakby wypadły na tle inzerów. Niemniej nie mam takich do wytestowania. Mam tylko takie też zapożyczone od znajomego. Także zobaczcie tą różnicę. Tu mamy pół kilograma, a tutaj mamy... Chyba jest znacząca różnica, nie? Także naprawdę te neopreny potrafią oddać, ale po raz drugi zaznaczam, to nie są neopreny do używania takiego na co dzień, bo naprawdę zajedziecie się, jeśli będziecie mieli to cały czas wciskać. To jest fajna opcja, jak już e, chcecie właśnie maksymalizować wynik, dołożyć te neopreny na te dwa, trzy ostatnie treningi, dołożyć te neopreny na zawody i myślę, że sprawdzą się perfekcyjnie, nie? A tutaj to jest po prostu młodszy, e, młodszy, że tak powiem, brat tych neoprenów, nie? E, bo tu, tutaj są generalnie neopreny do siebie porównywalne. E, no tu jest już liga wyżej, nie? Tu już jest liga wyżej. Także ta cena jakby co, no tutaj też macie cenę, Wam przedstawię po prostu, żebyście mieli. Hop. E, ta cena nie jest jakby z-, wyhypowana, bo to jest y, pro, takie sobie tylko z nazwy, tylko naprawdę to jest inny materiał. I szczerze mogę po prostu e, te neopreny polecić, jeśli chcecie maksymalizować wyniki, no nie? Jeśli chcecie sobie trenować, no to tu już wybór, wybór należy do Was. Ja wybieram neopreny e, z Monstera z takiego tytułu, że jakość, a cena dla mnie tu jest e, kluczowa. To są neopreny również dobre, ale moim zdaniem za bardzo wyhypowane i cena jest już również e, stosunkowo wysoka. Tyle w tym materiale. Dziękuję ślicznie. Materiał oczywiście sponsorowany. I co? Widzimy się w jakimś dłuższym vlogasku.